Bóg słyszy twoje wołanie i Bóg na nie odpowiada. I wiem, że kiedy jesteśmy w centrum naszych problemów, to wołamy do Boga i mówimy, gdzie jest, Boże, Twoja odpowiedź? Ale kiedy mijają lata, czasami całe dziesięciolecia i patrzymy wstecz na nasze problemy i mówimy, rzeczywiście Bóg odpowiedział. Wcześniej ja tego, tego nie widziałem, ale On sprawił to, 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 co ostatecznie sprawiło, że z tych kłopotów wyszedłem. I dzisiaj o tym, w jaki sposób Bóg odpowiada na nasze wołanie. A mówię o tym dlatego, że czytamy wydarzenia z życia Jezusa, przepraszam, Jezusa, <laughs> czytamy wydarzenia z życia Mojżesza. Przedtem nakręcałem ponad dwieście pięćdziesiąt odcinków na temat życia Jezusa, stąd mi się jeszcze wkręciło to. Życia Mojżesza, jesteśmy w Księdze Wyjścia, w końcówce drugiego rozdziału, kiedy Mojżesz odrzucony przez swoich współrodaków, których chciał wyzwolić, jest na pustyni Madian, tam zakłada rodzinę. I napisane jest tak. Po wielu dniach umarł król Egiptu. Synowie Izraela bardzo narzekali z powodu robót i wołali o ratunek. Ich wołanie przy tych robotach dotarło do Boga. Bóg usłyszał ich jęki i wspomniał o swoim przymierzu zawartym z Abrahamem, z Izaakiem, z Jakubem. Spojrzał zatem Bóg na synów Izraela i dał im się poznać. To jest takie typowe podsumowanie, tak, u pisarzy w tamtym wieku, czyli oni mówią, oni wołali, a Bóg dał im się poznać, a potem następuje e, kilkadziesiąt rozdziałów, które mówią o tym, jak Bóg dał im się poznać, jak ich wyzwolił. I czasami tak jak patrzymy na nasze życie, czasami ktoś mówi świadectwo o tym, jak Bóg działał w jego życiu i mówi, no byłem w problemach finansowych, wołałem do Boga i Bóg mi pomógł. I czasami by się chciało potrząsnąć tym człowiekiem i powiedzieć, hej, ale jak ci Bóg pomógł? I o jednej z takich Bożych pomocy opowiem w książce Johna Wimbera, Filary Mocy. John Wimber, który był trzecie czy czwarte pokolenie ludzi niewierzących, był muzykiem jazzowym, nawrócił się i pewien jego znajomy postanowił się z nim spotkać i mówi, hej, słyszałem, że miałeś jakieś dziwne doświadczenie religijne, opowiedz mi o tym. I opowiedział mu, na to ten mówi, a ja czytałem taką książkę, która przeczy chrześcijaństwu i zaczęli dyskutować. I John Wimber powiedział taką, użył takiej ilustracji, powiedział do niego tak. Kiedy mój znajomy skończył swoją argumentację, wskazałem na pobliską plażę. Widzisz plażę? Spytałem. Tak. A widzisz ocean spokojny? Wiedziałem, że nie mógł go widzieć, bo w tym miejscu, gdzie staliśmy, woda była poza zasięgiem wzroku. Nie, odpowiedział. Okej, powiedzmy, że odwiedzasz to miejsce po raz pierwszy. Czy uwierzyłbyś, że Pacyfik jest tuż za horyzontem, choćbyś go nigdy jeszcze nie widział? Tak, no pewnie.
A wiesz, czemu mógłbyś uwierzyć, że tam jest? Spytałem, nie dając mu szans na odpowiedź. Wiedziałbyś, że tam jest, bo mógłbyś go usłyszeć. Widziałbyś ludzi idących stamtąd w mokrych strojach kąpielowych i niosących deski surfingowe. A jakbyś ich spytał, jak się zmoczyli, to pokazaliby ci, że tam jest ocean. Tak samo jest z Jezusem. Możesz usłyszeć o Nim z Biblii. Możesz spotkać ludzi, których życie zostało przemienione przez poznanie Go. Tak jak zmieniłem się ja. Możesz usłyszeć wiarygodne świadectwa, które opowiadają, że On jest naprawdę. Biblia przeszłaby sprawdzian wiarygodnego świadka w sądzie i z własnego doświadczenia mogę ci powiedzieć, że Jezus jest żywy. Stoimy tu, a ty mi mówisz, że Jezus nie jest Bogiem. Ale ja jestem cały mokry. Przychodzę wprost od Niego. I Wimber kontynuuje tak. Mój argument w tym czasie nie przekonał mojego przyjaciela, ale przyznał, że dałem mu nieźle do myślenia. Później stał się chrześcijaninem i powiedział mi, że nie mógł zapomnieć mojej ilustracji. I to, co jest ciekawe, to nie tylko ta ilustracja, którą przytacza John Wimber, która też sama w sobie jest ciekawa. On mówi, po pewnych oznakach możesz poznać, że istnieje Bóg, na przykład ktoś stworzył ten świat. Możesz też poznać po tym, co mówi Biblia, bo jest wiarygodna. Możesz spotkać ludzi, którzy przeżyli spotkanie z Bogiem. Ale ostatecznie to ty decydujesz, czy mówisz tak, Boże, wierzę i powierzam Ci moje życie, czy nie. Natomiast to, co mnie zaciekawia, to nie tylko argumentacja Johna Wimbera, ale to, że Bóg dotarł do tego człowieka. Ten człowiek zaczął szukać Boga. My tak często mówimy, że ktoś zaczął szukać Boga. Czy ten człowiek przeczytał pewną książkę o chrześcijaństwie? Ale ja widzę to trochę inaczej. To Bóg zaczyna szukać człowieka. Bóg zaczyna coś poruszać w tym człowieku. Czy, czy chrześcijaństwo jest prawdziwe, czy to wszystko jest prawda, czy Bóg istnieje. Więc ten człowiek wziął jakąś książkę, która mówiła o tym, że Bóg nie istnieje, przeczyła chrześcijaństwu i to był fragment jego poszukiwań Boga. Ale Bóg się nie zraził, Bóg się nie obraził na tego człowieka, tylko przez to, że on czytał tą książkę, potem Bóg w jakiś sposób użył ludzi, którzy powiedzieli mu, hej, słyszałeś, że John Wimber stał się chrześcijaninem, miał jakieś dziwne doświadczenie duchowe, więc Bóg zaczął podprowadzać tego człowieka do siebie. I Bóg to samo robi z tobą i ze mną. Kiedy ci Izraelici stali, kiedy mm, wołali przy tych robotach, bo czytamy tam, że oni jęczeli wykonując roboty i wołali, Boże, gdzie jesteś? Bóg to wszystko słyszał. Bóg słyszy każde wołanie, Bóg słyszy każdy płacz. Bóg już odpowiada. Co więcej, ja głęboko wierzę, że to nie jest tak, że Bóg słyszy wołanie, że Bóg sam nas pobudza, żebyśmy w trudnej, ciężkiej sytuacji wołali do Niego, i o, bo On chce odpowiedzieć na to wołanie. I niektórzy mówią, no ale po co mam wołać, przecież Bóg nie widzi, w jakiej jestem sytuacji. Bóg widzi. Ale Bóg nigdy nie przełamie jednej rzeczy. Bóg nigdy nie złamie twojej i mojej woli. Nigdy nas do niczego nie zmusi. On widzi, że jesteśmy w trudnej sytuacji i widzi, co wybieramy. Widzi, czy wybieramy, żeby powiedzieć, Boże, przychodzę do Ciebie i nie rozumiem, dlaczego cierpię. Nie rozumiem, dlaczego nie odpowiadasz, ale wołam do Ciebie. Czy też obrażasz się na Boga, czy też próbujesz po ludzku, tylko własnymi siłami coś rozwiązać. Bóg widzi, jaką decyzję podejmujesz i szanuje. Oczywiście On zrobi wszystko, żeby cię przekonać, że On cię kocha, że chce ci pomóc, że On ma rozwiązanie. I czasami życie doprowadza nas do takiej sytuacji, czy też lepiej można powiedzieć, że my sami doprowadzamy się do takiej sytuacji, kiedy mówimy, znikąd już nie ma pomocy i nigdy nie będzie. I to jest taka idealna sytuacja, żeby przyjąć Bożą pomoc. Ja czasami używam takiego przykładu. Mówię, wyobraź sobie, że trzymasz w ręku, w zaciśniętej dłoni trzymasz długopis. I tą zaciśniętą dłoń wystawiasz w moją stronę i mówisz, weź ten długopis. Ale dłoń jest zaciśnięta, więc ja nie wezmę tego długopisu na siłę, bo złamię ten długopis albo, nie wiem, pokaleczę ci rękę. Ale jeżeli będziesz systematycznie tą dłoń wyciągał i mówisz, no weź ten długopis, no weź ten długopis, no weź ten długopis, to nie, to twoja ręka, która jest zaciśnięta, w pewnym momencie przestanie być zaciśnięta, będzie coraz słabiej zaciśnięta. W końcu po prostu tak się tym zmęczysz, że otworzysz swoją dłoń i mówisz, weź ten długopis. I ja wtedy go wezmę. I ty możesz mówić, dlaczego tak długo czekałeś? Ja czekałem trochę, aż ty się zmęczysz, żeby nie zrobić ci krzywdy. I to jest trochę tak Bóg z nami robi, że On czeka, aż my naprawdę w tym wołaniu powiemy, naprawdę weź to Boże. Bo wcześniej niby tak mówimy, ale tak naprawdę ciągle mamy tę pięść zaciśniętą i tego nie da się zrobić teoretycznie. Trzeba praktycznie wołać, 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 aż przychodzi taki moment, że mówimy, zrób to Boże. Ale chociaż Bóg z jednej strony nie wyrwie nam tego długopisu, tak symbolicznie mówiąc, z naszej ręki, to z drugiej strony Bóg będzie działał w okolicznościach tak, że w tym momencie, kiedy my otworzymy dłoń, nagle się okazuje, że i okoliczności tak się ułożyły, że jest Boże rozwiązanie. I Ojcze, dziękujemy Ci za to, że właśnie taki jesteś, że Ty widząc nasz ból i nasze cierpienie, sam nas pobudzasz do tego, żebyśmy Ciebie szukali. A kiedy my Ciebie szukamy, wtedy Ty sprawiasz, że przychodzi Twoja pomoc, zabierasz ten cały ból, zabierasz to całe cierpienie, zmieniasz okoliczności i przychodzi Twoje rozwiązanie. Ojcze, dziękuję Ci za to, że jesteś dobry i że zawsze nam pomagasz. Amen.